Ginger, idziesz do restauracji? Okej, może zajdziemy po Panka lub po Jade? A, spoko. Jeszcze zajdziemy po, wiesz, no po wszystkich. <laughs> Nie, to wypad znajomych. Okej, no niech ci, że będzie. To chcecie ze mną iść do restauracji? No, a co w tym złego, Jade? No nic, spoko, to możemy pójść. Okej, to chodźmy po Panka. No to możemy pójść, a nie zajdziemy po Śmiglewskich? No, tylko to wypad znajomych. Ach, to ja muszę na chwilę wyjść na podwórko. Okej. Ginger, myśl. Po co moja siostra ma myśleć? Sama mam myśleć. Kurczę, co tu zrobić? Jak oni nas zobaczą? Dobra, idę. No byłam się... To co, zamówimy coś na wynos? Przepraszam.
Proszę.
Możemy coś zamówić na wynos?
Tak, oczywiście. Może koktajliki lub zupkę.
No to zamówimy 4 szejki, 2 truskawkowe, 2 czekoladowe, no i jakieś deserki.
No akurat szejków nam zabrakło, dzisiaj nie ma.
A co mają Państwo do picia?
Mamy soczek i żółtą karwiankę.
A no to i będzie sok. No i jakieś...
I mamy jeszcze zupy, takie naprawdę dobre.
A do jedzenia co jest?
No zupy są jeszcze placki owsiane.
No to niech będą 4 placki owsiane. Dziękujemy.
Dobrze, proszę.
Ale naprawdę pyszne te placki. No, ja myślałam, że to zwykły smak owsiany. A to, no. Dobra, jemy. Ja chyba jeszcze pójdę je kupić. No nie przesadzasz troszeczkę.
O, ten dzień tak szybko dzisiaj przelazł. Sebastian? Tak, mamo? Słuchaj, pójdziesz do restauracji i zamówisz nam hamburgery? Okej.
Ach. Poproszę dwa hamburgery. Dobrze. Na wynos. Dobrze. Dziękuję. Ile to będzie? 20 zł. Proszę. Mam. O, to połóż na stół. Dobrze. Ach, mamo, tak. Mama, słuchaj. Chciałabym się przejść do tej, jak to ona? Do Kici Mus. Przecież Kicia Mus wyjechała. A, nie, Kicia Mus mama jest. O 6 masz wrócić. Dobrze. Proszę. Hej. O, hej. Dawno u nas nie byłaś. No wiesz, miałam bardzo dużo spraw na głowie i wiesz, jak wyszło. No to siadaj. Dzięki.
Co by tu się na siebie włożyć? No nie wiem. No nieźle się napracowałam z tym przestawieniem pudła. Muła wprost. Idealnie. Ty, a ty gdzie się tak stroisz? A, muszę się spotkać. Super. Dobra, to ja wychodzę. No cześć. Hej. Co chciałaś? No, wiesz, chcę wydać nową płytę, a nie mam pomysłów. Pomożesz mi? Okej, tylko przyjdź do mnie jutro o 15:00. Okej.
Nie mogę zasnąć. Co ty tu robisz w środku nocy? Nie mogę zasnąć, mogę z tobą. Okej.
Trut! Matko! O, wiadomość mi przyszła. O, Janet chce się ze mną spotkać. Dobra, ja idę spać.